Tra la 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 la, tra la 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 la.
Da na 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 na, da na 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 na.
Cześć, cześć, cześć. Ojej, zobaczcie, co tu jest.
Ojejku, ale tu jest ładnie.
Ojej, ale nasza klasa tak nie wyglądała, a dzisiaj zobacz.
A czemu tak? Nie.
Jak tu ładnie, zobaczcie.
O, o,
A ciekawy jestem, co się stało.
O, pani, dzień dobry!
o, dzień dobry, dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry, kochane
Dzień dobry, proszę panią.
Proszę pani, proszę pani.
dzieci. Słucham, Piotrusiu.
A czemu nasza klasa tak wygląda?
O, a czy nie widzieliście e, takich kolorów na przykład na ulicy, na domach?
Ja widziałem, proszę panią, u mnie, u mnie na moim bloku wisi taka duża flaga i ona ma takie kolory, ale nie wiem,
Kamilku, tak? Tak.
Ja też widziałem u
dlaczego ona tam wisi.
Też Piotruś widział.
mojego dziadka.
Tak, widziałeś u
Dobrze.
Ja,
Ja widziałem, właśnie, że
swojego dziadka, aha, tak, on
Chłopcy,
widziałem.
się, on się bije, proszę
chłopcy,
O.
panią.
chłopcy, proszę o spokój.
On mi dokucza.
A on się bije, proszę panią.
Spokojnie, chłopcy.
ja, ja też widziałam, jak jechałam autobusem, to tak było ich dużo na ulicy, przy każdej latarni.
Widzia, widziałeś, jaka, widziałeś, jaka chwali pięta?
No właśnie.
Ale Zosia jest
Tak.
O,
mądra.
Tak.
Zosia jest bardzo mądrą dziewczynką i bardzo wszystko pięknie i pilnie obserwuje.
Tak.
Moi drodzy, posłuchajcie, właśnie w maju obchodzimy święta państwowe.
Aha. A co to jest, proszę panią?
Co to są święta państwowe?
Pierwszego maja, drogie dzieci, obchodzimy święto wszystkich pracujących ludzi.
To mojego taty te, i mamy też?
Też?
I pana listonosza też?
I pana listonosza też?
Widziałeś?
Mhm.
No.
Właśnie w tym dniu czcimy święto pracy.
Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la.
Drugiego maja, Kamilku, drugiego maja obchodzimy święto właśnie flagi.
Ach,
A kto wie właśnie, w jakich kolorach jest nasza flaga?
A ja wiem,
Ja wiem, ja wiem.
Proszę, Piotrusiu, Piotruś, proszę.
ja wiem, ja chcę powiedzieć. Ja, ja, nasza flaga jest biało-czerwona.
Pięknie, bardzo ładnie. Ale biało-czerwona.
aleś ty mądry?
Kamilku, biały jest u góry czy na dole?
Aleś ty mądry? E, no na, na, gó- na górze, na górze, tak.
Mm, na naszej fladze? Tak, przepięknie.
Uh-huh.
A powiedzcie mi, przepięknie, bardzo ładnie.
A czerwony na dole, proszę pani, tak.
A trzeciego maja obchodzimy święto Konstytucji.
Konstytutu.
Ale mądre słowo, o
A, a co to,
Co to
ja!
co to jest?
jest?
Co to znaczy?
Co to jest?
Drogie dzieci, konstytucja to jest taka specjalna umowa, którą podpisał król dawno, dawno temu, żeby wszystkim
I.
Jej.
żyło się lepiej.
A, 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 kto, a kto to jest król?
Ciekawe, jak wyglądał taki król. Kto to taki?
Mm, ha, Król to był taki najważniejszy człowiek w państwie, tak, który ustalał bardzo ważne zasady.
Aha.
To tak jak prezydent?
Którego- Tak, tak jak dzisiaj prezydent.
Ale to mądre.
Jeżeli, Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat i na przykład tego, jak wyglądali kiedyś ludzie,
A jak się ubierali, proszę panią?
No jak?
też tego wszystkiego możemy się
I tak- i-
Tak jak my?
dowiedzieć.
Tak jak my?
I w, I, i w dżinsach chodzili?
Nie?
Nie, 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 nie.
A czapki z daszkiem mieli?
Kochane dzieci, w takim razie zabieram was na wycieczkę. I tam wszystkiego
Na wycieczkę, na
A gdzie pójdziemy na wycieczkę? My chcemy na wycieczkę.
Pójdziemy na wycieczkę do muzeum.
Do muzeum pójdziemy.
Do muzeum. A co to jest muzeum?
To jest takie miejsce.
To ty nie wiesz, co to jest muzeum?
Ja nie wiem.
Piotrusiu,
Nie dokuczaj mi.
Kamilku.
A ty się, a ty się nie bij, ty.
I.
Ty, ty,
Piotruś, Kamilek. Muzeum to jest takie specjalne miejsce, gdzie możemy się dowiedzieć bardzo wiele o naszej historii.
Ty. I co, wiesz? Teraz wiesz?
Ruszamy?
No.
Teraz już wiem.
Zakładamy.
Idziemy, idziemy do muzeum. Tak.
Zakładamy kurteczki, zakładamy czapeczki i ruszamy.
Idziemy.
Lecimy do muzeum.
Na, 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 na.
Ale było fajnie,
Ale było fajnie, ale było fajnie.
Proszę panią, jeszcze pójdziemy kiedyś do muzeum?
Było super.
Podobało wam się?
Tak.
Tak, bardzo, bardzo.
Ciekawa jestem, co zapamiętaliście z tej wycieczki. Czy pamiętacie?
Ja bardzo Ja bardzo dużo.
Dużo, dużo. Tak.
Czy pamiętacie na przykład, e, jak wygląda nasze godło?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
A ja wiem, Ja wiem,
Ja chcę powiedzieć.
Proszę.
ale nie powiem.
E, Zosiu, bardzo proszę, powiedz nam wszystkim.
Ja wiem, nasze godło y, to jest taki duży orzeł ym, i on ma takie duże skrzydła i on ma taką koronę piękną na głowie i on
Tak. Tak.
Widzisz, jak się, widzisz, jak się mądrzy?
jest no, cicho i on jest na czerwonym tle.
Pięknie, bardzo ładnie.
Jest biały.
I ma, i, i, i ma koronę na głowie.
Tak, bardzo ładnie, Kamilku.
Ma.
Kamilku, a pamiętasz, jak e, mm, słuchaliśmy takiej pewnej piosenki?
Ale jestem mądry,
Pamiętasz?
Oczywiście, bardzo mi się podobała ta piosenka. To się jakoś tak specjalnie nazywało.
To się nazywa jak ciasto mojej babci.
E, jak?
Ma Mazurek.
Mazurek.
To jest hymn.
O, o tego słowa właśnie mi brakowało.
Czyli to jest taka najważniejsza piosenka, którą wszyscy Polacy powinni
To jest hymn, tak, oczywiście.
Znać.
znać. Tak, Mazurek, ale czyj to był Mazurek?
A on się, a on się zaczyna, proszę panią, ja wiem, jak on się zaczyna. Jeszcze Polska, nie, jakoś tak.
Tak, bardzo pięknie. Przepięknie. A chcielibyście nauczyć się e, tej pięknej piosenki?
Oczywiście.
Tak, tak. Bardzo.
Trzeba się tej piosenki nauczyć, trzeba, koniecznie.
Jutro, Jutro zaczynamy uczyć się właśnie hymnu Polski, który, jaki nosi tytuł? Mazurek do
Dąbrowskiego.
Dąbrowskiego.
Bardzo dobrze. A pamiętacie, e, chcieliście i byliście bardzo ciekawi, jak kiedyś ubierali się ludzie.
Tak, proszę panią, tak, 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 tak.
Tak.
Zosiu, widziałam, że bardzo podobały ci się te piękne suknie.
Tak, ja też bym chciała, żebyśmy w takich dzisiaj chodzili.
No bo ja, proszę panią, widziałem to na takim obrazie, który tam wisiał, taki, taki bardzo, bardzo duży był.
A jak, a jak nazywał się malarz, pamiętacie, który namalował ten obraz?
Ja tylko pamiętam, jak miał na imię. Jak
Jak?
Ja pamiętam, jak miał na nazwisko.
on miał na imię?
Ja też pamiętam.
Proszę.
Jan, Jan chyba, chyba, Mate, o właśnie,
Matejko.
Pięknie, Jan Matejko.
Matejko, tak, oczywiście.
Zosiu, a pamiętasz, jak się nazywał ten obraz?
Ja tak pamiętam. Obraz się nazywał Konstytucja trzeciego maja.
Proszę. No pięknie.
Widziałeś, jaka mądra?
Jestem z was wszystkich bardzo dumna, że tak pilnie słuchaliście na naszej wycieczce, tak dużo się dowiedzieliście. Jestem bardzo, bardzo zadowolona właśnie z tego, że jesteście tacy mądrzy i grzeczni.
Bo proszę panią, bo jak się jest Polakiem, a ja jestem bardzo dumny z tego, że jestem
Tak?
I ja też się bardzo cieszę
Polakiem, to ja muszę,
Ja
z tego.
to ja muszę wiedzieć, jakie my mamy godło, jaką my mamy flagę i jaki mamy, to się, hymn chyba się
też.
Hymn.
narodowy, tak, to się tak nazywa, tak.
I nasze godło, i nasza flaga jest bardzo piękna.
Oczywiście, na górze jest biały, a na dole jest czerwony.
Jestem tak. Czerwony. Pięknie. Kochani, ja w nagrodę zapraszam was teraz na lody i na plac zabaw.
Tak, idziemy!
Idziemy, idziemy na lody, na lody, na lody, na lody, idziemy sobie na lody, na lody, na lody, na lody.
No, idziemy na lody, na lody, na lody, idziemy, na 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 na.